Polska najlepszym krajem do prowadzenia działalności gospodarczej. Czy ten sukces skłoni Polaków do powrotu do kraju? O tym dziś w Polonii 24. Karolina Dobrowolska, witam Państwa i zapraszam na to, co jeszcze przygotowaliśmy. Teraz gospodarka. Dobre informacje dla Polski płyną z Nowego Jorku. Z sondażu amerykańskiej agencji informacyjnej Bloomberg wynika, że nasz kraj to najlepsze miejsce do prowadzenia działalności gospodarczej. Co prawda na razie jesteśmy liderem tylko w Europie Środkowej i Wschodniej, ale to i tak bardzo ważna wskazówka dla potencjalnych inwestorów. Dlaczego warto prowadzić biznes w Polsce? Andrzej Grzegrzółka. Świat bez telewizji. Trudno to sobie dzisiaj wyobrazić, a jednak naprawdę były takie czasy i to stosunkowo niedawno. Stosunkowo, bo 71 lat temu, a niedawno, bo sporo osób doskonale te czasy pamięta. Właśnie 23 stycznia 1953 roku rozpoczęto regularną emisję telewizyjną. Wtedy regularna emisja oznaczała 30 minut programu raz w tygodniu. I zachęcamy Państwa do skorzystania z 10% zniżki w rocznej opłacie abonamentowej. Dotyczy to wszystkich, którzy opłatę za cały rok wpłacą do 25 stycznia. Ten instrument zaprojektował sam Leonardo da Vinci. Nie zdążył go jednak zbudować. Po 500 latach udało się to Polakowi. Viola organista, czyli fortepian smyczkowy to połączenie fortepianu i skrzypiec. Konstrukcja Sławomira Zubrzyckiego robi furorę w zagranicznych mediach.